Zbliżają się święta. W redakcji T V Gry panuje poruszenie. Przyszedł czas na wybór dekoracji i noworoczne zakupy. W tej radosnej chwili nasi ulubieńcy nie spodziewają się jednak nadchodzącego zagrożenia. Oto na horyzoncie jawi się on. Czerwony pierścień śmierci przybywa, aby zniszczyć świąteczną atmosferę i wprowadzić zamęt w świecie gier. Ekipa T V Gry postanawia wziąć sprawy w swoje ręce. Ruszają na wschód. Zawsze na wschód.
East. Always. Into the east.
Dzielni bohaterowie docierają do zapomnianej twierdzy rozpaczy. Na miejscu czeka na nich pradawny dziwak. Nasi herosi rozpoczynają rozmowę.
Jimzo Zabanch, Watcha Pombladu? Sabaga?
Śmiałkowie wierzą w to, że tajemnicza istota jest w stanie im pomóc. Nie mylą się. Dziwak kieruje ich do legendarnego Jasona, znanego jako ten, który posiada wszystkie konsole. Ponoć tylko on jest zdolny pokonać czerwony pierścień śmierci. Niestrudzona ekipa rusza więc dalej. Jednak szybko pojawiają się pierwsze problemy.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Po kłopotach z komunikacją bohaterowie postanawiają się rozdzielić.
Drugi decyduje się na coś prostszego, rusza do galerii.
Jason! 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 Jason!
Trzeci zaś załamuje się psychicznie.
W którym momencie moje życie stało się czerwone? Czerwone jak to czerwone światło. Pełne oczekiwania i niepokoju. Gdzie ta droga nas prowadzi? Chyba donikąd.
Po wyczerpującej wyprawie do jednego z bohaterów uśmiecha się szczęście, odnajduje Jasona. Pierwszego pada dzierży Żółen, zwany Ostatnim Strażnikiem. Ze zdobyczą w garści nasz heros rzuca się do ucieczki.
Nico, there you are. Tell me what's happening in the exciting world of the gun for a hire. Who's paying the bills at the moment?
Droga do drugiego kontrolera najeżona jest pułapkami.
Na szczęście śmiałek wie, jak sobie z tym poradzić. Ostatni element układanki jest na wyciągnięcie ręki. Ze wszystkimi artefaktami w ekwipunku drużyna spotyka się w wyznaczonym miejscu, aby dokończyć dzieła. Plan okazał się doskonały, święta zostały uratowane, a posiadacze różnych platform nareszcie poczęli żyć w zgodzie. A co z ekipą T V Gry?